Dobry moment, żeby tu grać. Wow. Siemanko widzowie, witajcie, przed wami T sto dziesięć E pięć, amerykański czołg ciężki, e, załoga trzyperkowa. Tak jak prosiliście według ankiety, e, będę grać z załogami trzyperkowymi. E, moje mo-, wyposażenie prezentuje się następująco. Nie mam zestawu alternatywnego, na tym będę grać cały odcinek, e, a może, potem może pogadam na temat jakiegoś alternatywnego wyposażenia. Moje modyfikacje polowe tak się prezentują. Wydaje mi się, że to w-, właśnie na plus dwa kilometry do prędkości jazdy wstecz w wypadku czołgu, kiedy gramy na wieżę, jest całkiem ważne i powinniśmy to mieć. Mamy też na zwiększenie mobilności, żeby nasza turbosprężarka lepiej grała. E, na zasięg widzenia, bo mam tylko trzy perki, nie mam perków na zasięg widzenia. No i resztę w sumie sami wiecie. No to co? Lecimy. Jeszcze tylko krótka wstawka. Jeżeli szukacie platformy, gdzie możecie kupić gry po okazyjnych cenach lub przedmioty do gier, to polecam Eneba. E, przypominam, że z kodem KamilEater jest dodatkowe trzy procent zniżki i zapraszam. E, trzymajcie się, lecimy dalej z materiałem. Wyrzuciło mnie na naprawdę fajną mapę, jak właśnie na E pięć, tylko troszeczkę z gorszej strony, ale to nic, bo jest losowanie na ósme poziomy, tylko po drugiej stronie jest Chieftain. E, Panzer siedem, no to jego się w ogóle nie obawiam. My mamy E pięć i Super Conquerora. Ogólnie, w dużym skrócie, E pięć, można powiedzieć, że to jest trochę taki brat bliźniak Super Conquerora pod względem właśnie stylu gry i tak dalej, tylko że różnica jest taka, że E pięć ma, e, dosyć spory włas, czego nie ma Super Conqueror, ale E pięć nie jest przebijana na przykład w działo, tak jak Super Conqueror. E, no i Super Conqueror jest też, m-, znaczy możemy przebić Super Conquerora, e, można powiedzieć ten też taki wizjer nad czołgiem, który można uzna-, uznać jako włas, ale ten, e, ale to jest o-, trudniejsze do trafienia niż na przykład, e, taki włas E pięć. Ogólnie na bitwy losowe według mnie E pięć jest naprawdę w porządku, co mam nadzieję, że dzisiaj zaprezentuję wam na tym odcinku. E, wystarczy właśnie to, żebyście cały czas chowali ten włas i wychylali się, e, z takich miejscówek, gdzie ten włas będzie mało widoczny, to znaczy po prostu tak jak widzicie, ja się wychylam po tej stronie do przeciwnika, to mój włas jest mniej widoczny, bo wychylam się od prawej strony. Co prawda teraz jak się wychylam na tego siedem siedem, no to on widzi mój włas, ale chodziło mi po prostu, jak się wychylałem na tygrysa, to nie mogę się zaobserwować, że wtedy ten mój włas był mniej widoczny. A szkoda, że on mi uciekł, podjechał tu S T B i ogólnie no to przypatrzcie się, że nie mamy tu jakoś dużo czołgów, w takim sensie, no że przeciwnik ma przewagę, tylko mamy niszczyciele na szczęście i te, te niszczyciele będą robić robotę, dlatego jeszcze tu zostaję i nie rotuję. Odnośnie linii do E pięć, e, linia do E pięć powiedziałbym, że jest przyjemniejsza niż do Super Conquerora, z tym, że dziewiąty tier, czyli Conqueror, jest lepszy niż M sto trzy, to na pewno bez dwóch zdań, ale ogólnie to dla bardziej początkujących graczy wydaje mi się, że i przyjemniejsza będzie linia do, e, właśnie do E pięć niż do Super Conquerora.
Na temat wyposażenia to wiadomo, można tu wrzucić wentylację, można tu wrzucić yy, stabilizator, ale stabilizacja w tym dziale i ogólnie statystyki tego czołgu są w porządku. Właśnie brakuje między innymi mobilności trochę temu pojazdowi. A wrzuciłem te punkty wytrzymałości, no bo jesteśmy takim czołgiem ciężkim, który, na którym polega to, że będziemy się wychylać i wymieniać, dlatego chciałem mieć więcej tych punktów wytrzymałości. Widzimy, że ten Chieftain podjeżdża, nasza dwururka w sumie pada, przerzucam się na złoto, żeby przebić Pancera siedem. E pięć ma przyjemniejszy kadłub, to jest na pewno, to jest pewne, niż Super Conqueror, dzięki temu więcej możemy odbijać dolną płytą i dużo takich pocisków, które nie powinniśmy odbić, odbijamy. W takim sensie, że ktoś celuje... Co ty robisz? No to niezły Chieftain. W takim sensie, że ktoś celuje nam w tą dolną płytę i się odbija od kadłuba. W wypadku Super Conquerora tego raczej nie doświadczymy i to jest fajne. Ja uważam, że warto posiadać i grać sobie taką E pięć w bitwach losowych, bo granie nią jest całkiem przyjemne. Problemem jest, są bitwy rankingowe przykładowo, bo na bitwach rankingowych taka piątka nie ma według mnie dużego sensu, dlatego że są tam lepsi gracze i potrafią w łatwiejszy sposób nas przebijać po wieży. Na bitwach losowych tego aż tak nie doświadczymy według mnie. O, dostałem właśnie teraz dowódcę, trochę przesadziłem. I na bitwach losowych możemy sobie śmigać tą E pięć. Na bitwy klanowe E pięć raczej nie, na rankingowe raczej nie, ale na randomki czemu nie. Oj, właśnie teraz widzicie, że E siedem pięć mnie po tym włazie robi jak chce. Bitwa jest... Znaczy przegrywamy ją, ale jest szansa na comeback według mnie. Mamy trochę medy poza bitwą, ten U D E S i S T B. E siedem pięć coś podjeżdża. Ja mam cover od I S U, mam cover od artylerii. Też mogę sam zabrać od artylerii. Dobra, strzeliłem do tego obiekta. I trochę się wycofam bezpiecznie. Super Conqueror to trochę rozciągnął też. Dobrze, że zebrał pancer, tylko żebym ja teraz nie zginął. Dobra, idealnie. Tak trochę zbajtowałem i teraz możemy sobie to rozegrać, bo przypatrzcie się, że pod względem punktu wytrzymałości my mamy przewagę, tylko żeby E siedem pięć mnie nie trafiło we włas. Widzicie? Było blisko. Jeżeli będziemy chować ten włas, to nie jest łatwe, od razu mówię. No to piątka jest naprawdę przyjem-, przyjemna i fajna. Ale nie zawsze się da schować ten włas.
No dobra, na ten moment to po prostu mamy dobre pozycje, bo tak, my sobie rozwalimy bazę i przeciwnik jest domknięty na tej jednej linii i on nic nie może zrobić. Musi zrobić jakiś ruch, a ja muszę trafić w bok tego obiekta siedem siedem, żeby go przebić, a trafiam go po wieży. O, w końcu mi to weszło. My ładnie ich domknęliśmy, ze Super Conquerorem spotujemy rotację, Tygrys jest zaświecony, właśnie możemy się na niego wychylić. Go dobiłem, chowam się od E siedem pięć, jeszcze spotujemy te czołgi, no i to będzie wygrane. Wydawało się, że to będzie porażka, ale trzeba było to rozegrać na spokojnie. Ja podjadę już sobie na blisko, bo mam cover medów zaraz, więc jest dobrze. I też trochę podbijałem. Aha, nie przebiłem T sto trzy. To ciekawe było. No zebrałem, ale to chyba nie będzie mieć dużego znaczenia. Dobra, jest ten siedem siedem. Gdybym strzelał ze złotej amunicji, no to ten pocisk siedem siedem by wszedł. E, tak samo w tego niszczyciela. Ale starałem się wrzucić dziesięć pocisków goldowych. Dobra, ładuję heka. Aha, akurat się obrócił. To był błąd z tym hekiem. Powinien strzelić z normalnej amunicji. Mój błąd. Dobra, skończyłem go. Trzy fragi. Odznaka mistrzowska drugiej klasy. Wynik tysiąc trzydzieści osiem expa, cztery tysiące sześćset damage'a. Drugi exp Super Conqueror trochę lepiej rozegrał. No i tak się prezentują te wszystkie screeny. Lecimy jeszcze na pewno z kilkoma bitewkami. Elrenberg z ósmymi poziomami, bez artylerii, więc naprawdę fajne losowanie. Postaram się zagrać jak najlepiej i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ogólnie odnośnie piątki to mogę wam powiedzieć, że tak jak zagrałem tę pierwszą bitwę, to wydaje mi się, że jest to całkiem przyjemny pojazd właśnie na takie bitwy losowe. Jakby w porównaniu do T pięćdziesiąt siedem Heavy, którego, którym grałem ostatnio, no to tą T pięćdziesiąt siedem tak ciężko było mi się odnaleźć, tak E pięć wiem, że ten czołg może się dobrze odnaleźć w większości bitew. Trochę tej mobilności brakuje, ale jak wrzuciłem to turbo, to nie jest, nie jest źle. Zaświeciłem S T B K, o, w sumie mogę do niego strzelić. No i cyk, pierwszy strzał. Jeżeli on będzie się cofać, to będzie dostawać ode mnie. Nie wjeżdżam do środka, nie widzę żadnego czołgu po mojej lewej, w sensie tutaj. Dlatego zagram sobie w tym okienku, stąd można robić właśnie darmowy damage do czołgów, które grają w tym sektorze, zobaczcie. Tylko jest problem, mój właz jest po lewej stronie, do tego przejadę sobie dalej. Teraz delikatnie się skontuję i mój właz powinien być schowany.
I mogę sobie strzelać do nich tak, że oni mojego włazu nie będą widzieć. To jest ważne. Nie gram sobie od tej strony, tylko od tej, żeby schować ten mój właz. No i kran praktycznie i ten dwa pięć siedem nie mają szans, żeby cokolwiek, i z piąty, przepraszam, cokolwiek mi zrobić, bo właz jest schowany. I z piąty nadal jest wychylony. Ja mam naprawdę sporo nieszczęścia w tych strzałach, ale widzę, że przeciwnik już chyba nie będzie się wychylać na mnie, chociaż ten I S piąty coś kombinuje, nie wiem, będzie się kątować. A czwórka też jest tam na taki piksel wcelowana. Dobra, przebiję sobie I S A pięć, schowam się bezpieczniej i przeładuję. Gdyby jakieś czołgi grały w tym miejscu, to wtedy bym tego nie zrobił. Ale zazwyczaj, jeżeli grają tam jakieś czołgi, to nasza E trzy i inne niszczyciele, które grają sobie w tych sektorach, mogą sobie fajnie do nich strzelać też. To też weźcie pod uwagę zawsze. Dobra, wykończyłem I S A pięć i I S pięć zrobił mi wraka, którego ch-, będę, e, którego chcę wykorzystać. Chciałbym tam podjechać, tylko że E cztery jest celowana. No i od E cztery nie chciałbym zabrać. I to jest mój kłopot. Trochę. Mogę próbować się kątować, a piątką oczywiście można się kątować. Nie jest to perfekcyjny czołg do kątowania. No właśnie, czwórka mnie przebiła. Zobaczcie, gdzie mnie nawet przebiła. Nie przebiła mnie po gąskach, tylko mnie przebiła po kadłubie jakoś. A czwórka ma bardzo dobrą penetrację i większość czołgów będzie ona przebijać. Oj, mogłem w silnik. Dobra, załaduję sobie złoto, żeby przebić sobie. No i teraz widzicie, włas miałem trochę schowany za tym wrakiem. Gościu mnie strzelił po wieży i się odbił. Ten face się kątuje. Ja nawet mógłbym trochę sobie przepchnąć. Oj. Niestety, ale przebił mnie po dachu. No to jest E cztery. Widzicie, skontowałem się za wrakiem, tylko że wymiany ze czwórką nie są dla mnie korzystne. Na pewno. Takie jeden za jeden, a wręcz bardzo niekorzystne. No ten wrak mnie w pełni zasłania, ale widzicie, że i tak odbiłem. Dobra, skontuję się na tamtych. Face już jest na jeden strzał. Dobiłem Face'a, ale czwórka będzie się wychylać. Mam załadowane złoto, bo chcę mieć tą stuprocentową pewność, że przebiję czwórkę po wieży, jak się wychyli. I to mi bardzo ułatwi. Nie wiem, czy ona strzeli do naszego, do naszej trójki, czy coś zrobi. Ja nie mogę tego strzału zebrać, bo to, to H P mi się przyda w końcówce. O, ta czwórka.
Odwraca się. Dobra, E cztery nie ma, idealnie. Jest kran, który był na strzał, nie wiem co robił. Krana nie ma. sześć do dwóch, przepchnęliśmy sobie to miasto. Jest dwururka. Dobra, mam tutaj wrak, więc mogę się wychylić. Wcelowany w Leoparda P T A. Łatwy damage, no i mogę sobie ich pofarmić w zasadzie. Chyba to weszło. Tak, to na pewno weszło. Jeszcze jeden strzał. Aj, nie. Nie. Dobra, wychylę się na gwardzistę, już na pewno nie jestem wykryty. O, Centurion jest. No to działko jest naprawdę przyjemne. Ma dobry D P M. W zasadzie bardzo zbliżony do Super Conquerora, tylko różnica jest taka, że to działo ma pociski hit na złocie, które mają trzysta czterdzieści penetracji. To ma swoje plusy i minusy. Plusem na pewno jest to, że możemy łatwiej przebijać na przykład Ebolę, e, Chieftaina i tak dalej, bo mamy pociski hit, które nie tracą na penetracji. No ale minusem jest to, że, że oczywiście nie przechodzą przez murki, jak i no łatwo jest strzelić krytycznie w kogoś za zero, na przykład w gąskę, jeżeli dobrze tego nie wycelujemy. A takim Super Conquerorem możemy w łatwy sposób gąskować przeciwnika. No i ma to swoje plusy i minusy. Według mnie jak rzuci nas na niższe tiery, to lepsze są A P C R-y Super Conquerora, a jak rzuci nas na wyższe tiery i gramy z, właśnie na jakąś Ebolę albo Fałkę, czy inne takie czołgi, które mają mocniejszy pancerz, no to lepsze byłyby hity. Ale to wszystko też zależy dokładnie od sytuacji i jak czołg jest wychylony i tak dalej. Ten Jagdtiger powinien być gdzieś, o właśnie, wcelowany. No nie zdążyłem. Mamy screeny końcowe, a tu pięć tysięcy pięćset damage'a, siedemset po asyście. Znowu drugi X, tym razem Conqueror mnie wyprzedził, a nie Super Conqueror. I chyba znowu mi zabrał stalową ścianę, ścianę? Nie wiem, nie pamiętam, bo w poprzedniej bitwie też Super Conqueror. Ale dobra, idzie dobrze, lecimy jeszcze jedną albo dwie bitwy. Mamy linię Zygfryda i zobaczcie właśnie, co tutaj się wydarzyło. Trzy krany po przeciwnika stronie, trzy krany po mojej stronie, dwa leopardy, dwa leopardy, dwie czwórki, dwie czwórki. Coś, o czym zapomniałem wam wspomnieć, e, czyli mamy właśnie maraton na tego S H P T K i granie kranem, czy leopardem, czy czwórką. To jest promowanie tego wydarzenia, w sensie więcej punktów możecie dostać grając tymi pojazdami, jeżeli je macie, bo to są pojazdy, które są promowane w przepustce bitewnej. No i Wargaming przez to według mnie trochę zniszczyło granie na tych dziesiątych poziomach. To znaczy, no widzimy mnóstwo tych kranów, a granie na te krany nie jest łatwe, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Załadowałem złoto, przebiłem Rhino, niestety właz po tej stronie i ja nie powinienem grać w tym miejscu.
Zniknę sobie ze spota i zrotuję, bo taka wymiana jeden za jeden z Rhino na pewno nie jest korzystna dla mnie. Ja pamiętam też, jak E cztery została buffa chyba w dwa tysiące siedemnastym, szesnastym. Był taki moment, kiedy E cztery, E pięć była bardzo, bardzo O P i nawet włas odbijał naprawdę sporo. Teraz tak nie jest, oczywiście, E pięć tą E pięć już nie jest. Oj, myślałem, że tam nikogo nie ma. Ale nadal według mnie E pięć ze względu właśnie na swój D P M daje radę i przyjemnie się nią gra. Ja bym powiedział, że E pięć jest całkiem zbalansowana na obecne realia WOTA. Warto też właśnie tak się kręcić lewo, przód i tak dalej, jeżeli możecie, bo wtedy utrudniacie strzelenie włas we włas, jeżeli ktoś słabiej celuje. Niestety tu mi się nie udało i Badger i tak strzelił. E cztery się na mnie wychyla. Eee, No i mnie trafiła. Dobra. Teraz to wygląda tragicznie. W takim sensie, że no mam siedemset H P. No i się sam zastanawiam, co powinienem zrobić. Ale widzę, że wygrywamy po tej stronie czołgów lekkich, w sensie na te bunkry. I postaram się rozegrać tam. Czyli pojadę sobie od tej strony lewej miasta. Według mnie to będzie spoko, bo mam cover ze, ze strony czołgów średnich i to powinno być całkiem ok. Widzę, że kran też tak podjedzie. E, chyba w tych krzakach jest A M X, bo zostałem wykryty i chyba przez niego. Zaraz zresztą to sprawdzimy. Mogę sobie zadać pociski odłamkowo burzące. No i proszę was. Na jeden strzał. Pewnie już ktoś go wcześniej trafił, bo widziałem, że ktoś strzelał. Właśnie tak dostałem spota i to tak sugerowało, że tam może być ten light. Podjedziemy sobie, nie wiemy co jest z grillem i E cztery. Widzimy, że ktoś tam złamał drzewko, jeżeli zaobserwowaliście. Więc ja czekam na mojego testa L T, żeby on mi dokładnie wykrył, co tam się dzieje, czy ktoś może się na mnie wychylić, czy nie. T V P strzela minus dwa. Dobra, mogę się wychylić na tego T V P K. Tu będę całkiem schowany, bo po lewej stronie mam ścianę, tylko no, trzeba przebić T V P K. Hmm. T V P tam jest minus trzy, dobra, T V P K nie ma. Możemy sobie podjeżdżać i rozciągnąć. Ja nie wiem, czy Badgera nie będę mieć plecami. Jest Leopard tam. Rhino w mieście. Nie wiadomo, czy właśnie tam będzie U D S albo jakiś niszczyciel. Ogólnie bitwa, no trudna dla mnie. Nie powiem, że nie. Nie mogę jakoś się dobrze odnaleźć.
Ale jeszcze postaram się zrobić jak najwięcej. Tam będzie esetka i Rhino. Przerzucę się na te hity. Mam wrak krana. Niestety Rhino mi się schował. No i za zero. Teraz z A P K bym go przebił, co nie? Dobra, przerzuciłem się na hity, a tak naprawdę dwie peski bym zrobił z A P K w tym momencie. O, fajne w piątce jest to, bo nie wspomniałem, takie strzelanie przykładowo do esetki. O wiele łatwiej możemy przebić esetkę po wieży niż Super Conquerorem. To jest taki przykład tej różnicy pomiędzy hitem E pięć a A P C R-em Super Conquerora. O, weszło mi to fajnie. Wynik siedem osiem, więc bitwa całkiem wyrównana i tu trzeba będzie trochę się napocić, żeby wygrać. Torino podjeżdża. Ja wychylę się na niego, mam H E K. Aha, schował się. Dobra, zobaczymy, może kogoś tu gdzieś złapie w mieście. Na ten moment nie. Jest kran tam. Nie wiem, czy nie będę mieć tył leoparda, dlatego się wychylę. O, mam tył krana. Oddałem strzał. Mogę jeszcze jeden chyba oddać. Dobra, skończyłem krana. O, ta bitwa jest naprawdę wyrównana. W sumie to my przegrywamy. U D z... Dobra, jest kran tam, minus jeden. Oni będą puszować naszego leoparda. Nasz leopard padnie. Oj, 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 to chyba jest niemożliwe do wyciągnięcia. Krana można dobić. Z T setą to trzeba rozegrać na dystans. No ale T seta mi padła. Ja zagram za tym bunkrem po prostu i... No nie wiem, co robi grill, ale tak naprawdę reszta czołgów jest, jest na strzał, Leopard na dwa. Nie wiem, czy to jest dobry moment, żeby tu grać. Wow. Dobiłem Udesa. Kran może być z prawej strony, Leopard z lewej. E cztery nie mam pojęcia. Wychylę się, może... Okej. Leopard do mnie strzelił na pewno. Grill. To jednak grill.
Aj, musiałem tak jakoś zaryzykować. Sami widzieliście, że gdyby to była E pięć, to strzeliłbym we właz i bym go rozwalił. A to jest kran, który nie ma włazów i nie byłem w stanie nic zrobić. Jeszcze gdyby... No nie, no to było praktycznie niemożliwe do wyciągnięcia, bo grill się pojawił. Jakby grill gdzieś był, nie wiem, A F K, albo to był jakiś bot, no to jeszcze. No to mamy trzy tysiące siedemset, pięćset po asyście. No szkoda, że moja drużyna trochę jakby się bardziej postarała, to było, można było na spokojnie wyciągnąć, bo bitwa była wyrównana o dziwo. Lecimy jeszcze jedną, ostatnią. Mapa Paryż, e, losowanie z dychami, dwa lighty i jedna artyleria. Jadę sobie na lewo, wiadomo. Tylko nie podoba mi się to, że zobaczcie, ile mamy snajperów. V Z snajpi, I S siedem snajpi, S nie wiadomo co robi. Manticore nie ma. Przejeżdżam sobie, ale boję się przejechać agresywnie, dlatego że właśnie tylko i wyłącznie trzy czołgi tu są. Dlatego ja zagram sobie tak zachowawczo, z takiej drugiej linii, tak to nazwijmy, za tymi krzakami. No i poczekamy na rozwój wydarzeń, bo nie wiem, ile czołgów przeciwnik ma po tej stronie. Bardzo chętnie bym podjechał agresywnie, tak jak ten kran, ale nie mogę sobie na to pozwolić, dlatego że wiecie, okaże się, że tam połowa drużyny przejdzie i po prostu nas spuszują tak, że zginę od razu. A tak, z tej pozycji mogę oddać kilka strzałów i mogę zawsze się wrócić do naszej bazy, do sojuszników i zrobić trochę więcej. Strzeliłem do S T B K. Aha, dostałem wykryty. No mogłem się tego spodziewać, to było logiczne, że dostanę spota. Okej, i siódmy podjechał. sto czternaście S P dwa jest celowane. Esetka też tu podjechała. Dobra, ja się wychylę na to. Wydaje mi się, że tylko po strzale będę mieć spota. Załaduję sobie złoto, żeby przebić na pewno. No i strzeliłem. Nie jestem wykryty, bo on nie był wychylony takim miejscem, który by mnie spotował. Takim... Bo czołgi spotują mniej więcej włazem dowódcy, no tak to nazwijmy. I takimi innymi miejscami. Jest bardzo fajny filmik World of Tanks Polska odnośnie spotowania, to wtedy możecie dokładnie zobaczyć, jakimi miejscami czołgi spotują. Ale bokiem wieży, takim kawałkiem wieży, to czołgi nie spotują innych czołgów, dlatego on mnie nie wykrył. Aseta. Aseta mnie wykryje po strzale. Chociaż nie wiem, sam. No tak. Widzicie, to był taki jakby właz i przez to mnie zaświecił. I dostał. Mogę spróbować się skontować na tego sto czternaście, tylko że on jest wyżej i może mieć trochę fajny kąt na mnie i mnie przebić. Nie chcę tak do końca ryzykować.
Widzę też, że... Dobra. Dobra, on strzelił, ja podjeżdżam. My całkiem sobie fajnie utrzymaliśmy to, rozwaliliśmy jeszcze e, kogo? Jakiś inny czołg? Nie pamiętam. E, V Z chyba? I podjeżdżam. Jak pancer, który jedzie środkiem. Dobra, wceluję się w jak pancera. Widzę kawałek. Mogę strzelać za darmo w jak pancera, to strzelam i pomagam moim. Mam taki ogień krzyżowy z nimi. Wchodzi kolejny strzał. Wow, jak pancera nie ma. Aha, tak samo nie naszej V Z. Kran, bardzo mocna pozycja. No zobaczcie, co można zrobić takiemu kranowi. No praktycznie nic. Esetka podjeżdża. Oj, tu słaby strzał z mojej strony i teraz, i teraz się stało to, o czym mówiłem. Czyli moment, w którym oni podjadą i wygrają i nas zdominują na tej flance. W mgnieniu oka nasze czołgi popadały i... I powinienem być teraz z tyłu i uciekać, co nie? A przez to, że wjechałem, już nie mogę uciec i jeszcze nie trafiłem. Bo się zagadałem i nie skupiam się na tej grze. Oj, nie przebiłem esetki. To też ciekawe. On mnie trafił we włas. O, no i to jest taka bitwa, która... <laughs> która w ogóle mi nie poszła i popełniłem za dużo błędów. No ale trudno. Trzeba było nie podjeżdżać, ale jak ja widziałem, że my rozwaliliśmy V Z, to ja widziałem, że ten, no to oni od razu ruszyli i nas spuszowali, bo nasze czołgi po kolei jakoś popadały i nie wiem, jak to się w ogóle stało. Wydawało mi się, że oni właśnie już... Jest taki moment bitwy, że tego nie mogą zrobić. No ale jakoś mi się udało. No dobra, to screenów nie będę wam pokazywać, no bo nic ciekawego nie ma. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie go ocenić, zostawić subskrypcję na kanale. I ja się z wami żegnam, trzymajcie się, to elo.